Japońskie zestawy z jedzeniem. Dzisiaj zrobimy czekoladowe fondue. Tak się prezentuje nasza fondue uczta. Mamy tutaj czekoladę oraz coś truskawkowego, pianki, banana, truskawkę, ciasto i cukrową posypkę. Sprawdzimy, jak to smakuje.
Od czego zaczynasz?
Chyba ciasta jestem ciekawa.
Mm.
W czekoladzie najpierw. Wow. Cheers!
Cheers. Ciepłe.
No, ale ta czekolada jest naprawdę dobra. I ciasto w ogóle jest dobre. Zobaczymy, jak pianki.
Mm, ta czekolada dobra.
Ale truskawka jest bardzo chemiczna. W czekoladzie tak nie czuć, że to jest takie mocno chemiczne. Banan. W czekoladzie przy
Mm. Banan w czekoladzie, a jak?
No taki, taki żelek bananowy.
Mhm, taka pianka.
Pianka, no. I truskaweczka.
Cheers.
Cheers. Mm, truskawka ma nieprzyjemną dla mnie konsystencję, bo ona się tak rozpada w ustach.
Mało truskawkowa.
Teraz chciałam zrobić takiego szaszłyka. Tak wygląda moja kompozycja.
Ja.
Cheers.
No.
Nie jest to złe.
Nie, to jest dobre. No.
Szczerze? Fajna zabawa i całkiem to jest smaczne. Dużo lepszy zestaw niż ten z hamburgerem.
To smakuje jak coś.
Budyń.
To jest budyń.
Mm.